Cześć, jestem Franek. Franek z Czarnej Fali. Dzisiaj razem z Konradem, prawdopodobnie po drugiej stronie ekranu, opowiem Wam o naszej najnowszej kolaboracji. Jest to kawa, którą stworzyliśmy w kolaboracji z magazynem Usta. Jest to blend dwóch Etiopii, jednej mytej, drugiej naturalnej. Mytej Etiopii Sagary, którą pewnie już znacie. Wypuściliśmy ją jakieś 2 tygodnie temu. Oraz jednej naturalnej Arsi Nensebo. Połączyliśmy je w tym więzie miłości, żeby wydobyć dużo słodyczy, pełności i czegoś ciekawszego, bo bardzo ciekawy jest nasz drugi kolaborant, czyli magazyn Usta. Jest to lifestyle'owy magazyn, w którym jest bardzo dużo rzeczy, od jedzenia po design, przez piękno, odpoczynek i ciekawość. Jeżeli chodzi o tę kawkę, jest bardzo słodka. Tak naprawdę nie jestem pewien, czy nie lubię jej przypadkiem bardziej niż dwóch z tych kawek z osobna. Jest bardzo pełna, pełna słodkich, tropikalnych niuansów. To akurat parzę dzisiaj dla Was w dosyć ciekawym dripperze. Jest to Dripper Bro. Nie wiem, czy widzieliście, może nie widzieliście. Z jednej strony jest drewniany, troszeczkę inny niż klasyczny V60, także haute couture and stuff. Z drugiej strony chciałem Wam dzisiaj pokazać, że można tę kawę spokojnie zaparzyć w warunkach domowych, czyli czajnikiem bez specjalistycznej wylewki, bez różnych komesiów, młynków i rzeczy za 5000 złotych. Dobra kawa się obroni. Dobrze, kończymy parzyć. Myślę, że niebawem będziemy mogli spróbować. Z ciekawych rzeczy wypaliliśmy tę kawę w dwa sposoby. Jedną pod przelew, którą zajmę się ja, a drugą pod espresso. Konrad jest mistrzem kawiarki, także myślę, że powiem Wam o tamtej dużo więcej ciekawych rzeczy niż ja bym mógł z tego wyciągnąć. Także mi zostaje zaparzyć ją tutaj, powiedzieć Wam, co się dzieje w środku.
Muszę oczywiście powiedzieć, że jako porządny barista muszę Wam powiedzieć o food pairingu co do kawki. Myślę, że porządne ciastko, ciasto francuskie, owoce malinowe, jabłkowe, coś z kruszonką, coś z karmelem, coś owocowego i pełnego. Myślę, że będzie w sam raz. Kawa skończyła się parzyć. Wszystko równiutko, piękniutko. Ale upędzlowałem stół. Nic. Myślę, że kawa jest słodka, bardzo pełna. Ma klarowną czarną herbatę z cytryną z mytej Etiopii, troszeczkę tropikalnych owoców. Mango, zdecydowanie coś żółtego z naturalnej Etiopii. Słodka, orzeszkowa, bomba. Pijcie kawę ust. Do kupienia w dobrych sklepach z zabawkami oraz na naszej stronie www.czarnafala.pl. A, kawka jest w wersji 200-gramowej. Możecie szybciej się cieszyć świeżą, a potem kupić więcej. Popo.
Cześć. Napijemy się kawy. Napijemy się tej samej kawy, którą pił przed chwilą Franek. Przed chwilą, ale dużo dalej. Franek jest w Warszawie. Jestem w miejscu, w którym już raz nagrywałem. W miejscu, gdzie testowaliśmy, jak ktoś oglądał nasze antyczne odcinki sprzed ładnych paru miesięcy, gdzie mówiłem o wodzie. Więc Beskid Niski. Te dźwięki, co słyszycie, to jest kichanie i prychanie psów, których jest tutaj kilka dookoła. Pijemy oczywiście tą samą kawę, czyli Czarne Usta, mieszanka mytej i naturalnej Etiopii. Obydwie te kawy bardzo dobre, obydwie te kawy ze spółdzielni. Obydwie sprowadzone przez Bero Polska, jedna 86,5, druga 87 punktów. Także świetne rzeczy. Ten natural ma w sobie mnóstwo, możecie zresztą obejrzeć film o obydwu tych kawach, które próbowaliśmy z Frankiem osobno. Ten natural ma mnóstwo w sobie takich tropikalnych owoców, jest taki lepki, słodki. Chociaż też dosyć lekki, jak to Etiopia. Natomiast ta kawa myta, czyli Sagara, bo natural się nazywa Nensebo. Myta kawa, czyli Sagara, jest za to taka dużo bardziej elegancka.
I daje tej mieszance taki fajny herbaciany finish. Piłem tą kawę zrobioną w ekspresie ciśnieniowym i to była w ogóle taka totalna landryna łamana na rozpuszczone misie Haribo. Teraz zaparzyłem to w kafetierce. Wow, jest taka bardzo, bardzo intensywna ta słodycz, bardzo intensywna kwasowość. To bardzo, bardzo fajne zestawienie. Dobra. O, super, jest dobra, no. Smakuje jak taka ni to pomarańczowa landrynka, albo takie może trochę owoce też takie żelki owocowo-tropikalne, ale przy tym jest taka, no nie jest taka chamska, nie smakuje jak taki, jak coś słodzone syropem glukozowo-fruktozowym, tylko no, ten tak szczeka ma na Bolek. Dobra to jest. Troszkę mi teraz ostygło, bo jest dosyć chłodno na zewnątrz, mimo ładnej pogody, znaczy słonecznej. Jest to bardzo fajne, takie słodkie z słodyczą pomarańczy i właśnie takich tropikalnych owoców. W kafetierce tego herbacianego finiszu aż tak bardzo nie czuję. Bardzo fajne. Jest gdzieś tam tak daleko, na drugim planie trochę takiej czekolady mlecznej z orzeszkami arachidowymi, ale to jest taki jakiś tam mocno drugoplanowy smak. Bardzo fajna kawa też z kafetiery. Natomiast byłem zaszokowany tym, jak się napiłem jej pozytywnie zaszokowany. Napiłem się jej z ekspresu automatycznego i się okazało, że wersja americano ta kawa jest tak dobra, że chyba nie piłem lepszego americano w życiu z automatu. Naprawdę. Absolutny sztos. Smakowała jak lepiej niż nie jeden przelew w kawiarni. Just saying, no. Możecie nie wierzyć, możecie spróbować i się okaże, że naprawdę była super. No, to miłego dzionka. Za parę dni widzimy się w nagraniu innym niż kawowe, w nagraniu sprzętowym. Pa!